Hej, siemaneczko, z tej strony Wiktor. Dzisiaj nagrywam z telefonu. Pokażę wam dzisiaj poradnik, jak dodać intro lub, nie wiem, do, dodać dwa filmiki w jeden. Yy, czyli czyli ap, po, pobieramy aplikację VidTrim Video Editor. Ja już mam ją pobrano, więc sobie tutaj hop, pobrano mam tutaj akurat. Wchodzę w tą aplikację VidTrim. No tutaj mam jakieś te, no to powiedzmy, mm, co tu wybrać? Dobra, takie coś wybierzemy, nie wiem, co to jest, jakiś filmik nagrałem dla kolegi i to było skal. I jest tutaj taki plusik, klikamy w ten plus. No i tutaj mamy takie coś, o tako, galeria pobrane, jak pobrałeś, ja klikam w galerię, bo tutaj są moje filmiki. Ja chcę na przykład złączyć w dwa w jeden. Mm, o tutaj jakiś, nie wiem, filmik, co to jest. No i tutaj klikamy tako. I już to powinno być połączone. Oj. Źle zrobiłem. Skal plus pobrany. Tutaj są jakieś, ja klikam galerię oczywiście. Aparat. Tak. I tak. I to już się robi na przykład. I na przykład, o tutaj o klikamy. Tu o, nie, tak, dobrze, tutaj o, eksportuj. I tutaj będzie takie coś, no i tu musi iść do końca. A no, bo ja, bo ja tego ogólnie nie chcę zrobić. I na przykład ja chcę dodać intro na telefonie. No i klikam sobie tako i znowu skal. Plus jakiś filmik sobie dodam. Tego nie potrzebuję. Tutaj jest VidTrim, bo ja już zrobiłem. Robiłem tak. I tutaj o. I tutaj będzie to moje intro. Znaczy intro to jest jakiś odcinek, bo jest minuta i parę. No to intro z tym. Mam nadzieję, że wam ten, ten poradnik się wam podobał. Zostawcie lajka, suba, żeby było więcej takich rzeczy. Trzymajcie się.